Jest dwudziesta trzecia czterdzieści pięć. Pobudkę mam za trzy godziny. Wszystko po to, żeby obejrzeć wschód słońca w Białowieskim Parku Narodowym. Dobranoc. To było dosyć bolesne. Druga pięćdziesiąt. Jedziemy, szykujemy się i jedziemy.
Don't like this place either, but I can't think of anywhere better that we can reach before nightfall. At least we are out of sight for the moment, and if we moved, we should be much more likely to be seen by spies, said Frodo, looking round wildly. If I move, I shall be seen and hunted. But still they lit a fire and prepared a meal. The shades of evening began to fall, for they had not eaten anything since breakfast, and they dared not.
Zimno.
No wiem, powoli się zbliżamy.
Ale
Wjechaliśmy do krainy żubra. Już były pierwsze znaki. Uwaga na żubry. Już może widzieliśmy dwa, ale były za daleko. Może to były krowy po prostu. Jest minus pół stopnia, przez chwilę pokazywało. Pierwsze przymrozki zaliczone, a lato skończyło się ile? Trzy dni temu. Witamy Podlaskie. No i liczymy, że będziemy mieli większe szczęście w polowaniu na żubry niż mieliśmy ostatnio w polowaniu na łosie w Biebrzańskim Parku Narodowym.
Tam gdzieś są żubry. Żubry! Ja brudną szybą. Ale to ja tak długo.
Przyjechaliśmy. Wychodzimy na czarny szlak i od razu słychać nawoływania. Nie wiem, czy to są, czy to jest, są jelenie, to jest jakieś już rykowisko, czy to żubry. No i e, ptaki, więc dzisiaj mam nadzieję, że nałapię do mojej aplikacji trochę ptaków. No a poza tym idziemy polować na żubry, to jest najważniejsze.
Niesamowite. Ale jeżeli będzie je tak słychać i żadnego nie zobaczymy...
Ja uważam, że to bardzo prawdopodobne.
Smerf maruda, cicho. Coś niesamowitego. Jakby widok ten tutaj oszronionej zieleni i te żubry, to się wydaje jakby, tak jakby z jednej strony odpowiadały sobie na drugą. W ogóle brak słów. Jest to całkiem niezły spocik na kawę. Idziemy w kierunku carskiej troniny i cały czas słyszymy żubry. Żadnego oczywiście nie zobaczyliśmy, ale udało nam się przez aplikację złapać kilka ptaków. No ale poza tym jest tutaj po prostu... No pięknie tu jest. Niestety albo stety, większość parku to jest rezerwat ścisły. Można tam udać się tylko z przewodnikiem. I tak naprawdę możliwości zwiedzania bez przewodnika są bardzo ograniczone. No stety i niestety, no bo dzięki temu ten park jest taki dziki, jaki jest. No ale my dużego wyboru nie mamy. Wybraliśmy sobie czarny szlak tutaj w północno-zachodniej części. I on ma parę kilometrów, można się przejść. Natomiast warto, myślę, jak się ma grupę i pieniądze, wziąć przewodnika, to jest około pięćset pięćdziesiąt złotych na trzy godziny. No i rzeczywiście udać się w głąb parku. Myślę, że wtedy też szansa zobaczenia tych żubrów jest większa. No ale i tak, jak już mówiłem wielokrotnie, jest tu ślicznie, więc nie narzekamy za bardzo.
O, żubr tam jest. Pisałem się na wieży.
Tu mamy ślady jakiegoś zwierza. Nawet pazury widać. Ale piękny odcisk.
O, jakiś nowy. Ej, sikorki już miałem. A tutaj pełzacz leśny. Masz takiego?
Nie mam.
Nie masz takiego. A ja mam takiego. Nagrywaj, nagrywaj. <laughs> No, okej. To jest fajne, że w tej aplikacji ona rozpoznaje. Nawet jak jestem offline, bo tu nie ma zasięgu. Natomiast normalnie można też sobie odpalić dźwięki tych wszystkich ptaków, żeby rzeczywiście poznać, czy to na pewno był on. Ale teraz nie chcę się załadować. Natomiast później będę mógł sobie go zapisać, no, że jest mój, że go znalazłem tutaj. A moja śliczna pani operator go nie ma.
Zaraz będę go mieć. No. <laughs> A masz kowalika?
Jeszcze raz to muszę zrobić.
Masz kowalika, czy nie?
Nie. Strzyżyk to wygląda, jakby go malowało dziecko. Jakby pie- Namaluj swojego pierwszego ptaka w trzech ruchach. Takie kółeczko, dzióbek i nóżki. I tylko ten kuperek mu wystaje. Wróciliśmy na parking. Żadnego żubra. Dwa lisy zobaczyliśmy. Jedziemy dalej, ale powiem tak, szczerze, jakbyśmy zobaczyli coś jadąc samochodem, to już bym nie czuł, że to jest tak na dziko, nie? Tu było naprawdę na dziko i dupa. I słyszeliśmy, jak się po prostu one chcą kochać, nie? Bardzo napalone, krzyczą, ale się nie pokazały. No, dupa no. Ale nic. Fajnie jest. Tak sobie jeździmy teraz tutaj już w okolicach Białowieży. Myślę, że trochę schrzaniliśmy <laughs> sprawę. Ja jestem przekonany, że rano to tutaj były stada żubrów po prostu pasące się. Jakbym był żubrem, to właśnie w takim miejscu bym był rano, a nie w takim miejscu, co my byliśmy. To tak wygląda, jakby one miały stópki i te kopyta to były buty na ich stópki. Hehe. I w ogóle fajnie ten szkielet, bo mają takiego irokeza z tych kości. No i rogi.
No co, wygląda na to taki.
Chyba, co by tu dużo nie mówić, poddaliśmy się, ale uznając, że nie wyjeżdżamy stąd bez zobaczenia żubra, <laughs> uznali, udaliśmy się do pokazowej zagrody żubrów. Jest tutaj bardzo fajnie, no czujemy się pokonani i życzymy wam <laughs> więcej szczęścia, ale mamy tutaj też jelenie, sare... Kurde mać.
Łanie.
Łanie, właśnie, łanie. Poznajemy je po tym, jakie są, że to są łanie. A tutaj z kolei, a tutaj leży nam wilk. I no, i tyle go widzieli w sumie.
Wygląda jak czarny pies.
Jest też ryś, ryś, rysica, Paula, piękna. I zaraz idziemy po te żubry w końcu.
Pokłóciły się przed chwilą.
Już?
Wow! Pierwszy raz widzisz żubra?
Nagrywa się?
No.
Wow! Mamy żubry! Słuchajcie! Pra- no są na wolności, są żywe, prawdziwe. No to co, że ich nie upolowaliśmy w parku, no po to tutaj są, żebyśmy je oglądali. No wiem, no trochę żenada, trochę się czujemy jak stare dziady albo dzieci na wycieczce, ale przynajmniej teraz wiemy już, czego wypatrywać z okna.
Wow.
Znaczy, ja powiem tak, wciąż liczę na to, że przejeżdżając zobaczymy jakieś statko tak tuż przed zachodem słońca. Może to jest nadzieja głupiego, ale wciąż ją mam. No piękne zwierzęta w sumie. Ten jeden to wielki skurczybyk. Tamten taki bardziej slim, może to ona. Yy, ogólnie z- zarówno faceci, jak i kobiety, żubry i żubrzyce mają rogi. I żubry po prostu mają, jak to się ładnie mówi, fiuta.
Prącie.
<laughs> Mają prącie, a żubrzyce nie. I są mniejsze. dwadzieścia pięć złotych, myślę, że warto ogólnie. Szczególnie jak się to nie miało szczęścia tak jak my.
Jestem bykiem, ale nie, kurwa. Jestem koniem.
Co to jest za zwierzę? Wielki bydlak. Jakiś taki pas, w pasemka. No robi wrażenie, ale rogi ma małe, ale ogon no taki rzeczywiście z dwóch części się składający. Mm, no zwierzę, na pewno. O, patrzcie go. Wow. E, patrz tego pisiora. Ten dziwny ogon.
Łanę z żubrem jako kudla?
Ja byłem oficjalnie Maćko, a to była nasza wizyta w Białowieskim Parku Narodowym i okolicach. Zalajkujcie, zasubskrybujcie, będziemy odwiedzali parki na takie jedno, dwudniowe wycieczki, pokazywali, co jest ciekawego, czy można jakiś sport pouprawiać, jak już będę mógł biegać. Nic nie mam mądrego do powiedzenia. Ciao. <laughs>